Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć. Środa, dwudziestego drugiego października. Bóg wszelkiej łaski. Pierwszy list Piotra, piąty rozdział, dziesiąty wiersz. Łaska. Tylko Bóg jest prawdziwym dawcą. Czy serce człowieka, choćby w myślach, jest w stanie wznieść się na wysokość Bożej łaski i cierpliwości? To miłość, która jest w Bogu, a nie jakiekolwiek piękno w grzeszniku, jest przyczyną nadzwyczajnej otwartości Boga wobec grzesznika, którego przyjmuje w Chrystusie. Człowiek nienarodzony na nowo, naturalny, rozumie przez miłosierdzie nie to, że Bóg zmazał grzech przez przelanie krwi Jezusa, ale że przeszedł obok grzechu niemal obojętnie, z miłości i nie bacząc na niego. Takie coś to nie jest łaska. Nie jest to też sprawiedliwość. W dalekim kraju, do którego udał się syn marnotrawny, nie było dawania nawet najgorszej karmy. Przeciwnik Boży, wywyższony przez świat jako ich władca szatan, sprzedaje wszystko i to bardzo drogo. Nasze dusze są ceną, jakiej się od nas domaga. Wszystko musisz kupić. Zasada tego świata to nic za nic. Chcesz znaleźć więc dawcę? Musisz przyjść do Boga. Łaska poza czasem trwania nie ma granic. Nawet jeśli jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, a nie możemy być gorsi niż jesteśmy, to Bóg wobec nas jest miłością. Jego łaska jest coraz bardziej zdumiewająca. Czytamy, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus umarł za nas. Widzimy w tym bogactwo łaski Bożej skierowanej do upadłego grzesznika szukającego ratunku w Chrystusie. Grzesznik jest bez siły, bez majątku, bez bogactwa. Wydał wszystko, co miał, a gdy wejrzał w siebie i ma zamiar wrócić, nie ma nic, co mógłby ze sobą przynieść i zaoferować. Jak rozbitek, wszystko ma wyrzucone za burtę, wszystko dryfuje, a on sam, zmagając się z ciemnymi falami, jest po prostu wyrzucony na brzeg, zmęczony i ogołocony, nie mający nic. Błogosławiony niech będzie Bóg, jeśli dotarliśmy do brzegu. Bóg tu jest i jest On tu dla nas. Wiemy wtedy, że nie zostaniemy odrzuceni i że możemy teraz ubiegać się o wszystkie rzeczy, które Bóg może dać. O nim jest napisane, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego.